Witam, tutaj Mr. ProXPro, a to już 9. odcinek serii The Guild 2 Renaissance. No to gramy! Jak już <clears throat> na początku mówiłem, mamy w tym odcinku pójść do jakiegoś to klasztoru i w tym klasztorze adoptować sierotę. Ponieważ nasza, nie wiem, żona jest chora na trąd i może w każdej chwili zginąć, a nie ma tabletek, więc tabletek lekarstw, więc tak musi być. No i adoptujemy sierotę. Najwyżej, że wszystkie zostały już, że tak powiem, adoptowane. O, nasze dziecko właśnie ukończyło szkołę. O, tylko dziewczynka przyszła. Przepraszam. <clears throat> Ja cię nie mogę. 1350 za przygarnięcie. No nie, niestety musimy jeszcze poczekać. No takie nie może być, no. Za dziecko daj 1350, ogarnęliście się ludzie.
Boże, już terminowanie było.
Chyba już mówiłem, a jeśli nie, to jeszcze raz powtórzę, że nasze dziecko już przestało się uczyć, już nauczyło się, już szkołę skończyło, o tak powiem. Wózek dojeżdża i mamy do sprzedania pełno pszenicy. A propos jeszcze tych sierot, powstrzymamy się właśnie z sierotami i poczekamy jeszcze. I teraz weźmiemy jeszcze naszą tą do pracy, naszą Alex Swage do pracy. Dobra. Teraz trzeba się zastanowić nad kolejnym krokiem, a dokładniej trzeba zarobić pieniądze, a raczej no najpierw najmiemy pracownika i będziemy wszyscy robić sztylety. Ale bardziej chodziło mi o to, że zarobimy 2000 i pójdziemy kupić nowy tytuł. Tu jest właśnie informacja, że wybuchła wojna. Miasto Hanza walczy z królestwem Danii. Ale to nas nie obchodzi, bo my nie mieszkamy w Hanzie. Nie.
Tak. Chodzi, przepraszam, to pomyłka. My mieszkamy w Gdańsku, ale ta mapa nazywa się Hanza. I właśnie wszystkie te cztery miasteczka mają wojnę tam z Danią i wszystkie miasta tam właśnie swoich żołnierzy tam zbierają do wojsk, do armii. To jest właśnie miejsce zbiorcze Landsknechtów w miejscowości Gdańsk, czyli żołnierzy. Tam po pewnym czasie zbiorą się żołnierze, którzy będą chcieli walczyć. Poczekamy ze sztyletami, gdy zacznie się już na dobre wojna. Wtedy na pewno <clears throat> będziemy sępić i na pewno artykuły będą o wiele, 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 wiele droższe. Nad zakupem wozów można się zastanowić. Ale jeden wóz kosztuje 500, chyba na razie sobie dam spokój. I sprzedamy po 20 wołowiny i 20 wełny. Tak, z mojego punktu widzenia wołowina na żywność dla żołnierzy, a wełna do robienia tam różnych takich zbiorczych... O, żołnierze idą. A dokładniej oprych, który mógł się do tego zaciągnąć. A jeśli nie, to nie są żołnierze, to nie wiem, kto to jest. Tak, żołnierze. Oni zwyczajnie sobie z flintami nie chodzą. Tak dla jaj. Nową opcją jest, jakby ktoś nie wiedział, można udać się do arsenału i uzbroić tam jedną ze swoich postaci. Wystarczy przejść obok niego, kliknąć opcję uzbrój, postać i już. Nie wiem, czy to jest opcja płatna, czy nie, bo nie używałem tej opcji. Niestety. A, przepraszam, to jest zbrojownia. Chyba, ale to chyba w zależności od poziomu miasta się to zmienia nazwa. Jeszcze nigdy nie widziałem, jak wygląda wojna, więc może kiedyś. Zobaczymy. Dobrze, nie będziemy tracić czasu i patrzeć się na nich. Musimy coś zacząć robić. To tak. Mamy już 1700 kasy. I teraz muszę się zastanowić, czy spożytkować to na przykład jakiś kurczę tytuł, czy może lepiej rozbudować kuźnię lub nie wiem, naszą chatę rolnika.
Ale albo to, albo to przyniesie nam wielkie zyski. O, przepraszam, rozbiegłem się. Rozbudowa kosztuje 4750. A tutaj 3800, więc trzeba by się zastanowić. O, konkurencja znowu się rozrasta. Według mnie nie ma co pakować w gospodarstwo. Myślę, że sprzedamy to gospodarstwo. No, konkurencja jest za ostra, a zarobki nie są jakieś takie okropnie duże, więc wszystko chyba puścimy na sprzedaż. Coś innego sprzedamy, a potem pomyślimy. To zaczniemy sprzedawać. Sprzedaj. Dostaniemy kasę za to. Dobrze, no to jak zrównamy budynek z ziemią, to po konsultacji dowiedziałem się, że za to też dostajemy pieniądze, więc... A tak, dostajemy, tylko że o połowę mniej niż powinniśmy.
No source of raw materials can be found.
I tutaj sprzedajemy wszystko. <clears throat> Zwalniamy pracowników i bye bye. Odpraw. Już.
No source of raw materials can be found.
I dajemy, wybieramy stąd to i pszenicę. I wysyłamy na rynek. A folwark dajemy na sprzedaż. Ale dopóty ktoś go nie kupi, to nadal jest nasz. Dobra, tam 20 pszenicy to mało. Tak. Mamy już prawie 3000.
Has been changed.
Teraz udamy się naszą <clears throat> Aleksją Swage na, raczej do Pałacu Rady, które jest zawsze w centrum miasta przy rynku. Tylko trzeba kliknąć obok, bo ona zazwyczaj nie chce iść. Ale czasami jak kliknie się wy, to też można. Dobrze. Naszemu damy pracę w kuźni.
Albo zrobimy inaczej. Pójdziemy na nasze gospodarstwo i zrównamy je z ziemią, bo nie ma co czekać, aż ktoś je kupi. To jest po prostu strata czasu. Tak, zrównujemy je z ziemią. I dostaliśmy 3000. Dostałem takie gruzy jakby, które po jakimś czasie znikną, ale na nich nic nie da się wybudować. One chyba znikają po kilku latach. Nie wiem. I teraz za te pieniądze nie dość, że możemy <clears throat> kupić jakieś stanowisko lub coś, to też możemy rozbudować, nie wiem, naszą kuźnię. Nie wiem, sprawiając, że stanie się lepsza, można w niej robić lepsze towary.
Yes?
Teraz możemy starać się o właśnie nowy tytuł.
That won't take long.
Jak tu właśnie widać, koniec wojny, wygraliśmy i happy end. Teraz staram się o ten urząd, musimy do niej pójść. Trzeba poczekać, aż on skończy tam gadać od rzeczy.
Someone has spoken to you, and you
No i naturalnie klikamy. I straciliśmy 2000, ale mamy nowy tytuł. I dalej zostaje pytanie, co zrobić z tymi 4,5 tysiącem.
Where would you like to go? I hurry.
Przepraszam, zrobię na chwilę cięcie i zastanowię się, co dalej. Już się zastanowiłem i postanowiłem zbudować chatę rybaka. A na początku chałupę rybaka, dzięki której będziemy mogli łowić ryby i tak dalej, i tak dalej. No niestety konkurencja znowu jest, ale no, mówi się trudno. Dostajemy statek, który się buduje na morzu już. I gdy on to się, nie wiem, naprawi, zrobi, co tam robi, dajemy do zbierania ryb. O, dostaliśmy właśnie nowy tytuł.
Port Center City has been changed.
Takie różne tam piszą rzeczy, że możemy już mieć 4 warsztaty. Tutaj jest ten właśnie taki dokument i tak dalej, i tak dalej. O, już się łódź zrobiła. Klikamy połów, wybieramy ławicę. To jest akurat nie śledzi, bo się najbardziej opłaca. Oni łowią, a ten dom, chałupa rybaka się buduje. Mamy 4000, lecz za chwilę będzie noc, a po nocy zawsze są zbierane podatki. Tak zawsze jest.
Settlement has developed and
I na razie nic nie zbuduję, bo nie wiem, czy nie stracę całych pieniędzy, a potem będę na minusie rano, więc poczekam.
Na tym skończę, na budowie właśnie tego.